Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj pomyślałem, że się nie poddam, muszę przejść te Doorsy tak całkowicie do końca. Jest ze mną Artem i Mirosław. Czekajcie.
Hello, hello.
Wstawajcie i do windy, do windy, za mną. Szybko.
Do windy?
Tak, za mną.
Dobra.
Dobra.
Już. Ja się normalnie patrzę.
To będzie, jak ktoś jeszcze dojdzie, to będzie fajnie. I po co skaczecie? Ja w miejscu. Ej, jak dojdę do 50, to mi się bardzo spodoba. Jak w ogóle przejdę te 50, to będzie najlepiej.
Już tyle się dziewczynka z nami chciała, ale nie zdążyła.
No wiem, widziałem.
Dobra.
To jest to, czasami ze mną wchodzą. Muzyki nie ma czemu. O, już, jest.
Przyjęcie. Tak normalnie. Już wziąłeś klucze, a dobra.
Ja już wziąłem, no. Lecimy. Aha. Ja zawsze przeszukuję szuflady, żeby mieć tą zapalniczkę albo latarkę.
Serio?
No, bo wtedy sobie mogę w ciemnych pokojach drogę oświetlać.
A dobra. No.
A wam nie polecam, żebyście mi nie zabrali.
Albo nie latarkę. Centrum.
Po co Mirosław wszedł do szafy? Ja to jestem z przodu.
No, ty jesteś samego przodu. A za tobą jakaś dziewczynka. Jestem trzeci. A Mirosław chyba ostatni, no.
No.
Nie.
O, latarka, znalazłem latarkę.
Nie ostatni.
Uwielbiam zapalniczkę albo latarkę. A najlepiej jak mam zapalniczkę i latarkę razem.
Ja też, bo kiedy świecisz w ciemności, to jest fajnie, kiedy świecisz w ciemności, to jasne.
Będziecie mogli się chodzić obok mnie, bo będziecie mieli światełko, prawda? Baterię do latarki znalazłem. I sobie naładowałam.
Jestem
Jezu, co to było?
Co to jest? Co to jest? Co to było?
Nie wiem właśnie.
Co to?
Dobra, chodźmy dalej, spadamy stąd.
Zaraz, ja też mówię. No,
Chyba chodzi o to, że za długo w jednym pokoju jesteśmy.
szafa.
Prawda?
Ja w ogóle za szafę, bo ja się w ogóle boję, że zaraz będzie taki screamer.
Pierwszy raz mam tak. Pierwszy raz to miałem.
Da?
Ja wam będę gadał, kiedy do szafy.
Dobra, to gadaj, bo jestem nubek w tej grze.
O, do szafy, do szafy, do szafy, do szafy.
Do szafy, do szafy.
Do innej szafy. Ta zajęta. Nie!
Wow.
O.
Tak.
Umarliście?
Ja umarł, Mirosław chyba żyje.
Widzę. Widzisz, co ja robię? Spójrz na ten wiersz.
Jestem.
Możesz mnie obserwować, jakbyś chciał.
Nie, no.
Wszyscy umarli oprócz Mirosława i mnie.
No.
Dobra.
Jestem.
Mirosław mówi, że jest słaby w tą grę, a przeżył to.
No. Gdzie ja w ogóle tak ogólnie?
To jest w ogóle moja ulubiona postać.
Nic nie widzę.
Po schodach do góry.
Ja patrzę.
Po co do szafy się schowałeś? O, wysłem. Dobra, wysłem.
Ty jesteś.
Ta latarka mi się chyba szybko rozładuje. Bo lepsze są zapalniczki, lepsze są zapalniczki niż latarki.
Wiesz co? Ja się normalnie umarłem, tak?
No. O, zapalniczkę znalazłem, jej.
Tak strzelaj.
Jeszcze lepiej, bo zapalniczka i latarka mam. I baterię.
To ja?
No? Co jest?
Patrzcie, jak mam życie.
Ale fart. Pierwszy raz. Nie patrz się na to. Mirosław, nie patrz się na to.
Nie. Mirosława też zabili.
Wow, zostałem sam.
Zostałem dziewczynką?
Zostałem sam.
Serio?
No. Jestem w to dobry. O! Ja do szafy.
Zobaczyć.
Przelatuj. Ja już idę dalej. Biblioteczka.
Ty już jesteś w bibliotece?
Nie, nie w tej takiej innej małej.
A, dobra, tak, tak, tak. Jestem normalnie skaczę tutaj po kanapach.
A, ty jesteś w głównym lobby. A mogłeś też mnie obserwować, bo jak zginąłeś, to mogłeś mnie kamerką taką obserwować.
Dobra?
Mnie obserwować kamerką i patrzeć, co ja robię.
Nie wiedziałem o tym.
Ale nie chciałeś iść do głównego, to dobra. Mi to nie przeszkadza. O. O, jeden z moich ulubionych pokoi. Wytrych! Wytrych!
Wytrych znalazłem, fajnie. Wow. Mam...
Jeszcze normalnie tutaj szaleję. Ogólnie tak?
Aha, ty w głównym...
Tak.
Ty w obby sobie szalejesz.
No.
Dobra. A ja już jestem w 26 i jest jedna z moich ulubionych zagadek. Taka, że muszę obrazy przekładać, żeby były w dobrych miejscach poukładane. Znasz?
No chyba tak.
O.
Ja się normalnie kładę w ten.
Ale ciemno, ej, bardzo ciemno.
Donicy i w ogóle z niej wychodzę. Chodzę, chodzę, chodzę.
Bardzo ciemno. Wow, ten pokój. Straszak. Straszak na mnie psyknął. O, do szafy.
Tak, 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 tak.
Ale szybko umarliście. Szybko, szybko umarliście. Jak ja dojdę do tamtych, jak ja dojdę do 50, to będzie fajnie. Potem tylko przejść te 50. To będzie... O, 34.
Potem lepiej wejść.
Ale ten 34, teraz będzie mnie gonił ten... Za chwilę będzie mnie gonił ten czarny, wiesz jaki. O, są te oczy! Są te oczy na ścianach.
Już są?
No, już są. Szybko.
No.
I teraz ta gonitwa. Teraz ten pokój. O nie. No nie.
Nie.
No nie. O, jest, jest, jest. Wychodzi ten czarny. Wychodzi sik.
A ty w ogóle ci
O, e. Mocno. O, przeszłem! Ej, już przejdę, na pewno przejdę.
Tak, tak, tak.
Przeszłem! Przeszłem to. Wow, ale uderza w drzwi. Plasterek znalazłem i się uleczyłem.
Mi się wydaje, że to przejdziesz na tym drugim odcinku Roblox.
Myślisz, że przejdę to?
No, ja myślę, że tak.
Na pewno nie przejdę 50. na stówę. Nie umiem tego przejść w ogóle.
Na stówkę dawaj. Na stówkę.
47. 47.
Tak.
O, nie lubię takiego pokoju.
Chłopie, ty tam gadasz, ja tutaj skaczę po drzwiach.
A ja znalazłam pokój, jakiego nie lubię. Jezu! Dobra, mam ten wytrych, nie chce mi się klucza szukać. Znowu klucz! Ale dobra, tutaj to chociaż łatwiej. O, bateria. Ej, mam dzisiaj tak szczęście z tymi itemkami. Jakbym miał ten wytrych... Jakbym miał dwa wytrychy. O, mam klucz. Do 48. Nie, ale ten teraz ta ogromna biblioteka. Naprawdę.
Serio?
Tak, słyszysz? Słuchaj.
Ej, no, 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 no.
Mam już jedną książkę, szybko.
No, spoko.
Dobra, tu nie ma. Mam dwie książki.
Dwie książki już?
No, dwie, a co?
Szybko ty to robisz, szybko.
O, trzy książki, trzy książki.
No,
Trzy książki. Cztery. Cztery książki, dobra. Najmniej... O, idzie. Na górę na szczęście, dobra. Już go nie ma tutaj na dole. To mnie ułatwia. Idzie do mnie. Idzie na dół. Ale blisko. Umarłem! Nie!
Ja umarłem się.
No mówiłem, że na pewno tu umrę.
Ja myślałam, że przyjdziesz do końca, ale no.
Ja to... Widzę te 50, to jest dopiero połowa. Jest 100 drzwi.
No.
A to są... Jest tych drzwi 100, a to był 50.
Gdzie ty jesteś w ogóle, Max?
No jak na razie to mi się pojawiają napisy na ekranie, że umarłem itp. Przez co coś tam gadają po angielsku. Chcę zobaczyć.
Po angielsku nie gadają.
No, po angielsku tam piszą coś.
Jasne.
Dobra, próbujemy jeszcze raz, ostatni, dobra?
No dobra, dawaj.
Dobra, to chodźcie na czwórkę za mną. Widzicie mnie? Do tej.
No, ja cię widzę. Dobra, idziemy.
Jest, dobra.
Ty też wiem, widzę.
Ej, ale ten zauważyłeś, że moja twarz się...
Czekaj.
Zauważyłeś, że moja twarz się rusza? Ej, czekaj, co jest? Ej, co się stało z moją twarzą?
Nie zauważyłem, no ciebie nie ruszyłam chyba.
Ej, no tutaj coś się stało, miałam ruchomą. Zawsze.
Zaczynamy grę.
Ej, co się stało?
Mamy grę.
Może... Ej, a może w tej grze po prostu usunięto te ruchome twarze? W tej grze nie mogą być ruchome twarze. Może po prostu.
No.
Spojrzysz na moją, czy jak to będą takie dwie kropki. Dobra, pokażę ci, jaką powinienem mieć. Taką jak tutaj na tych obrazkach, widzisz? Powinienem mieć. A nie mam takiej, spójrz.
No masz okulary jakieś dziwne. Ja jeszcze tutaj drzwiach.
No właśnie, a tutaj właśnie tak nie... No właśnie ta gra mi coś usunęła. Te okularki.
Dobra. Nie będę czekał przy drzwiach, a ktoś weźmie klucz.
Ktoś, ten ktoś to będę ja.
Jest, ten ktoś to będzie ty. Ten gość. Ten ktoś.
O, szufladki. Zapalniczka, szybko. Ej, dlaczego ja mam dzisiaj takiego farta?
Zapalniczki serio? Nie wiem.
Ja nie, ja też. Ale dobra, fajnie.
Kolejny raz na YouTube'a i TikToka.
Nie, no fajnie mieć farta. Prawda?
O monety. No to też
No, monety to nie wiem, do czego służą, ale do czegoś na pewno.
Ja też nie wiem.
Złe się...
Naprawdę do czegoś mają służyć. Bo jak tak? O, mam klucz jakiś.
Ej, a spójrz na mnie. Wiedziałeś, że się da schować pod łóżko w tej grze?
Jest za klucz. Mam, ale co to za klucz?
Masz klucz? Masz klucz?
No jakiś taki.
No to chodź za mną! Otwieraj tam te drzwi. Tego cały czas szukamy, wiesz? Musisz otworzyć te drzwi.
Serio?
Jakoś. Otwórz to. O, brawo. Otworzyłeś drzwi. Brawo, robisz duże postępy.
Dobra, tam idziemy. Nie kradnij mi szuflad. Dobra.
Ja nie idę do szuflady, ja od razu wbijam w te drzwi.
No a tutaj ja do szuflad, szuflady mi się przydadzą. Ale tem jak ja znajdę drugi raz zapalniczkę, to ci powiem i jak będziesz jeszcze żył i ty sobie weźmiesz, dobra?
Dobra. Ale chyba dobrze.
O! Dobra. Chodźcie za mną. Widzicie światełko, to za mną.
Nie widzę, nie widzę.
Do szafy, do szafy, do szafy, każdy do szafy.
Już jestem w szafie.
Brawo!
Jestem w szafie.
Dobra, wychodzić już.
Dobra, ej, jest ciemno.
No, idź do drzwi.
Ej,
Idź do otwartych, idź do drzwi, gdzie jest jasno, dobra? Szukaj jasnych drzwi.
dobra.
Nic, ja nic nie widzę.
To stój, ja ci oświecę.
Dobra.
O, nie tam, nie tam! Artem, widzisz mnie?
Max,
Chodź za mną, za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Tu trzeba iść.
O, tutaj.
I teraz tam. O, może lepiej zamknąć. Mów. Na szczęście to nie są oczka. Bo mogą być też takie oczka, które jak na nie spojrzysz, to ci zginiesz.
O, ty schod.
Już Mirosław się zginął na nich ostatnio.
Ja?
No.
Tak, dobra. Idę cały czas za tobą, bo wiem, szukać.
A ja znalazłem... A ile szuflad, jej!
Jak na razie ja trochę się boję, ja powiem.
Mi się zapalniczka kończy. Mi się zapalniczka kończy.
Ja też.
Mi się za chwilę zapalniczka zużyje. Wow. Oj.
ja nic nie widzę.
Idę za Maxem, idę za Maxem normalnie, idę za Maxem.
Ja też idę.
Tak. O, tu jest. Tak.
Już 20.
Tutaj idę F.
O! O tą bibliotekę mi wcześniej chodziło.
Robić
Tutaj musimy znaleźć taką dźwignię. O, jest. Znalazłem. Można iść przejść.
Dobra.
Jej. O, jest. Do szafy! Są tylko dwie szafy. Ktoś musi zginąć.
Nie wiem,
Ktoś ginie.
A ja zginąłem.
Ej, ty lewitujesz! Ty lewitujesz!
bo ja tylko dwa szafy, ja zginąłem, bo nie miałam ni
A ja
No
jednej szafy.
jest.
wiem, widziałam właśnie.
Kiedyś. Ale widać, że chociaż już bardziej ogarniacie tą grę, prawda?
No.
Już 27, szybko nawet.
A można jakoś normalnie jeszcze raz zagrać?
Ty sobie możesz grać, ty sobie możesz zagrać, ja tutaj będę, ty sobie możesz grać, ja będę grał dalej cały czas tu. Dopóki nie umrę.
Dobra. Ale ja za to mam na razie tak oglądam.
Dobra, to tak fajnie, mówię. Janek jak umarł, to za mną cały czas patrzał. O, klucz znalazłem. Pod biurkiem był, nie w szufladzie, tylko pod biurkiem. Widziałeś, ale widziałeś?
No, no.
Dziwne.
No.
30. To jeszcze 10 drzwi, no i będzie ta ucieczka.
I tu jest...
Chyba Mirosław chyba przetrwa. Mirosław przeżyje. Mirosław pewno przeżyje 10 drzwi.
W ogóle nie jestem w dobrej tej grze, mówię.
No wiem właśnie. Jak ja będę się musiał cofać do tamtych poprzednich, bo tam był klucz, to ja nie wiem, żeby był tu. Proszę, bądź tutaj kluczu.
Jest klucz.
Je, no trzeba się cofać do tamtych. Tam.
Dobra.
Jezu, a nie tędy.
Jest klucz.
Nie, tego ja nie lubię.
Też jakaś czy tam
Właśnie dlatego przedtem użyłam łomu tutaj, bo nie chciało mi się szukać. Tutaj chyba będzie klucz. Mirosław, ja idę pod łóżko.
No tam z łóżka.
I już wyszłem spod łóżka.
Też idę.
Szukam tego klucza.
O, ja też będę szukał razem z tobą. Tam była jakaś szuflada. Może nie wiem, gdzie było. No tak ogólnie nie wiem.
Czekaj, co? A mi się wydawało, że jest. Dobra, tu nie ma.
Nie jest.
Je, naprawdę, te jedne ostatnie drzwi tutaj. Naprawdę, tak na podłodze sobie stał. Ma.
Serio?
No.
Słuchajcie, on normalnie Na podłodze idzie.
A my tutaj się męczymy, szukamy. A on sobie tak hop na podłodze leży. Dobra. Najgorzej.
Idziemy dalej. Idziemy dalej. Otwierasz mi 31. 31.
Skończyło mi się! No nie, skończyło mi się. No wiecie. Skończyła mi się ta zapalniczka. Jest tu. Umieramy. No, koniec. Umarliśmy.
Max, ty umarłeś.
Dead.
Ja też umiałem.
Ja umarliśmy.
Ja też. Ja też umarłem. Dobra. Kolejny nieudany dzień, gdzie Doorsów nie przeszliśmy. Nie wiem, czy ja w ogóle Doorsy kiedyś przejdę. Jak tak?
Mi się wydaje, że na pewno przejdziesz.
No, będę nagrywał film dopóki...
Ja się
Czy jakiś czas będą się pojawiać filmy z Doorsów, dopóki nie przejdę całych. To ja bym filmik zakończył na fotelu. Tam. Na koniec, na końcu.
Na końcu?
Tak. Tylko trzeba kogoś wygonić. Sio.
Gdzie? Gdzie?
Piszą se tu. O! Mirosław sobie jedzie stąd. Mirosław
Idźcie tu.
Gdzie jesteście? My sobie
Nie, ja bym teraz zakończył filmik tutaj.
Idź.
Ja bym tutaj zakończył filmik, więc pa, cześć!